Kochani bracia i siostry, z wielką radością zwracam się do Was tego poranka pełnego światła. Dziś zapraszam wszystkich do refleksji nad modlitwą poranną, inspirowaną potężnym psalmem Piedy. Ten psalm naucza nas o znaczeniu bycia mocnym w Słowie Bożym. Poprzez tę modlitwę prosimy o Boże błogosławieństwo i pomyślność w naszym życiu. Psalm pierwszy przedstawia obraz drzewa posadzonego nad strumieniami wód. Tak jak to drzewo, jesteśmy wezwani, by zakorzenić nasze życie w Słowie Pana. Kiedy to robimy, nasza wiara się umacnia, a my zbieramy obfite owoce w każdej dziedzinie naszego życia. Nie powinniśmy pozwolić, by rozproszenia świata oddalały nas od tego źródła życia. Każdy poranek to nowa okazja, by połączyć się z Bogiem. Rozpoczynając dzień modlitwą, prosimy o mądrość i wskazówki. Modlitwa pomaga nam dostosować nasze myśli do Bożych celów. To moment oddania i zaufania, w którym składamy nasze troski przed Panem. Błogosławienie naszego dnia tą modlitwą pozwala nam żyć w harmonii. Kiedy szukamy Bożych wskazówek, odnajdujemy pokój nawet w obliczu trudności. On prowadzi nas ścieżkami sprawiedliwości i obdarza nas rozeznaniem, byśmy podejmowali mądre decyzje. Pomyślność, której szukamy, nie ogranicza się tylko do rzeczy materialnych, ale obejmuje również zdrowie, miłość i radość. W ten sposób, poświęcając się modlitwie porannej, tworzymy nawyk przemieniający życie. Ten moment wspólnoty z Bogiem wzmacnia nas i przygotowuje na codzienne wyzwania. Zawsze musimy pamiętać, że prawdziwa pomyślność pochodzi od Pana. Niech będziemy jak drzewo z psalmu Kiersz, które przynosi owoce o każdej porze roku. Rozpocznijmy naszą modlitwę z wdzięcznością, pamiętając, że każdy nowy dzień jest błogosławieństwem. Niech ta modlitwa poranna inspiruje nas do pełnego życia, ufając w Bożą opatrzność. Z otwartymi sercami razem wzywajmy to błogosławieństwo i pomyślność w naszym życiu. Tak niech będzie. Kochany Ojcze, tego poranka przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności. Dziękuję za kolejny dzień, za każdy oddech, każdą szansę, którą mi dajesz. Niech moje życie będzie jak drzewo posadzone nad strumieniami wód, zawsze karmione i silne. Niech znajdę w Tobie mądrość potrzebną do przejścia drogą, którą dla mnie przygotowałeś. Pomóż mi być mocnym i stałym, nawet gdy wiatry życia będą próbowały mnie zniechęcić. Panie, proszę, aby dzisiaj mogłem medytować nad Twoim słowem, pozwalając, by weszło w moje serce i przemieniło moje myśli. Niech Twoja prawda będzie moim przewodnikiem i pomóż mi odróżnić to, co jest dobre, od tego, co mnie oddala od Ciebie. Niech zawsze wybieram to, co najlepsze, szukając Twojego celu w każdej decyzji. Tak jak drzewo owocujące, pragnę przynosić owoce we wszystkich dziedzinach mojego życia, które będą widoczne i użyteczne dla tych, którzy są wokół mnie. Tego dnia oddaję Ci wszystkie moje troski i lęki. Złam łańcuchy strachu i wątpliwości, które mogą mnie uwięzić. Pomóż mi ufać Twoim planom, nawet jeśli nie rozumiem do końca, co nadejdzie. Naucz mnie odpoczywać w Twojej miłości, wiedząc, że zawsze jesteś przy mnie. Niech będę odbiciem Twojego pokoju, nawet w burzach życia. Proszę również za tych, których kocham. Niech Twoja ochrona ich otoczy i niech odczują Twoją obecność w swoim życiu. Niech każdy z nich doświadczy pomyślności w każdej formie, zdrowia, miłości i radości. Niech Twoja ręka będzie nad nimi, prowadząc ich w każdym kroku. Niech Twoje błogosławieństwo ich dotknie i przekształci ich rzeczywistości, tak jak pragniesz tego dla mnie. Panie, w każdej decyzji, którą podejmę, niech będę szukał Twojej woli. Daj mi odwagę, by oddalić się od wpływów, które mnie oddalają od Ciebie. Pomóż mi być mądrym i otoczyć się ludźmi, którzy zachęcają mnie do chodzenia Twoimi drogami. Niech będę światłem dla tych, którzy są zagubieni, pokazując piękno życia zgodnego z Twoim słowem. Tego dnia pragnę, aby Twoja radość była moją siłą. Niech stawiam czoła wyzwaniom z wdzięcznym sercem, uznając, że każda trudność to okazja do wzrostu i nauki. Niech moje życie odzwierciedla nadzieję, którą tylko Ty możesz zaoferować. Niech nie zrezygnuję, ale pozostanę mocny, wiedząc, że jesteś moim wsparciem we wszystkich chwilach. Niech modlitwa poranna będzie świętym momentem, w którym mogę naładować swoje duchowe energie. Niech znajdę w Tobie odpoczynek i odnowienie. Pomóż mi kultywować rutynę wspólnoty z Tobą, gdzie każdy poranek staje się nowym początkiem, pełnym możliwości. Niech zostawię za sobą wszystko, co mnie powstrzymuje i obejmę przyszłość, którą przygotowałeś dla mnie. Panie, przypomnij mi zawsze, jak ważna jest wdzięczność. Niech wdzięczność będzie stałym elementem mojego życia, nawet w obliczu trudności. Niech będę Cię chwalił w każdej okoliczności, wiedząc, że jesteś dobry, a Twoje miłosierdzie trwa na zawsze. Niech ta postawa wdzięczności utrzyma mnie w mojej drodze. W miarę jak dzień postępuje, niech będę narzędziem pokoju w moim domu, w pracy i wszędzie, gdzie się znajdę. Niech moje słowa i czyny odzwierciedlają Twoją miłość, a ja będę kanałem błogosławieństw. Niech ci, którzy staną na mojej drodze, poczują Twoją obecność przeze mnie i będą inspirowani do szukania Ciebie.
W tym momencie oddaję Ci moje marzenia i pragnienia. Niech każde z nich będzie zgodne z Twoją wolą. Pomóż mi marzyć wielkie rzeczy, wiedząc, że w Tobie nie ma żadnych granic. Daj mi wiarę, by wierzyć, że to, co wydaje się niemożliwe, może stać się rzeczywistością. Niech pracuję z pilnością i wytrwałością, ufając, że zapewnisz wszystko, co jest potrzebne. Panie, w ciągu tego dnia niech będę miał oczy otwarte na możliwości, które mnie otaczają. Niech nie umkną mi małe błogosławieństwa, które często są niezauważane. Pomóż mi docenić każdy moment i żyć intensywnie, wiedząc, że każdy dzień jest darem. Niech znajdę radość w małych rzeczach i dostrzegam Twoją rękę w tym, co się dzieje. Na koniec, Panie, pragnę, aby Twoje pokoje towarzyszyły mi w każdym kroku, który wykonam. Niech stawiam czoła wyzwaniom z opanowaniem, wiedząc, że Ty kontrolujesz wszystkie sytuacje. Niech pewność Twojej miłości mnie wzmocni, a ja nigdy nie poczuję się samotny, nawet w najtrudniejszych chwilach. Niech pamiętam, że Twoja obecność to bezpieczne schronienie, w którym odnajduję pocieszenie i wskazówki. Niech zaufanie w Ciebie stanie się podstawą mojego życia, umożliwiając mi dalszą drogę z odwagą i determinacją. Pomóż mi być świadomym potrzeb innych. Niech nie szukam tylko swojego dobra, ale także zwracam uwagę na bóle i radości tych wokół mnie. Niech będę w stanie dać słowo otuchy tym, którzy tego potrzebują, a moje czyny odzwierciedlą dobroć i współczucie, które okazujesz nam. Niech nigdy nie zapomnę o powołaniu do służby w małych i wielkich czynach. Niech moja modlitwa będzie nieustannym dialogiem, w którym wyrażam nie tylko moje prośby, ale także słucham tego, co masz do powiedzenia. Niech szukam Twojego głosu w ciszy, ucząc się rozpoznawać Twoją wolę w każdej sytuacji. Niech mój umysł będzie otwarty, a serce gotowe do przyjęcia Twoich wskazówek. Daj mi cierpliwość, by czekać na odpowiedzi i mądrość, by działać zgodnie z Twoim prowadzeniem. Panie, proszę, niech Twoje światło świeci w moim życiu, rozpraszając ciemności wątpliwości i niepewności. Niech będę latarnią dla tych, którzy znajdują się w ciemności, prowadząc ich do Twojej prawdy. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości, inspirując innych do szukania nadziei, którą tylko Ty możesz zaoferować. Niech nigdy nie zapomnę, że jestem powołany, by odzwierciedlać Twoje podobieństwo na tym świecie. Tego dnia pragnę, aby miłość, którą od Ciebie otrzymuję, przelewała się w moich interakcjach. Niech kocham jak Ty kochasz, bez zastrzeżeń i z hojnością. Niech nauczę się wybaczać łatwo, tak jak zostałem przebaczony. Niech każdy mój gest będzie wyrazem Twojej czułości, docierając do tych, którzy potrzebują dotyku nadziei i pocieszenia. Niech mój umysł będzie zawsze zwrócony ku rzeczom z góry, szukając prawdziwej mądrości, która pochodzi od Ciebie. Pomóż mi filtrować informacje i wpływy, które do mnie docierają, trzymając się mocno prawdy, która jest fundamentem mojej wiary. Niech unikam rozproszeń, które mogą mnie oddalić od Twojego celu, a ja pozostanę skoncentrowany na drodze, którą postanowiłem podążać. W tym momencie składam przed Tobą wszystkie moje niepewności. Niech uczę się ufać Tobie z otwartym sercem, nawet gdy odpowiedzi nie są natychmiastowe. Niech wiem, że milczenie często jest okazją do wzrostu, a oczekiwanie może umocnić moją wiarę. Niech nigdy nie zaprzestanę szukać Twojej obecności, bo to w niej znajduję prawdziwy pokój. Proszę, aby Twoja radość była moim paliwem w każdej działalności, którą wykonam. Niech będę w stanie podchodzić do każdego zadania z entuzjazmem, wiedząc, że przyczyniam się do większego dobra. Niech znajdę satysfakcję w małych osiągnięciach dnia codziennego, a każdy krok ku mojemu celowi będzie świętowany jako zwycięstwo. Panie, pomóż mi być wdzięcznym za lekcje, które uczę się na swojej drodze. Niech nie postrzegam trudności jako przeszkód, ale jako szans na wzrost i naukę. Niech widzę Twoją rękę w każdej sytuacji, nawet w tych, które początkowo wydają się niekorzystne. Niech mam jasną wizję, by zrozumieć, że nawet w trudnych chwilach Ty działasz na moją korzyść. W ciągu dnia niech pamiętam o znaczeniu odpoczynku w Tobie. Niech wiem, że nie muszę nosić ciężaru świata na swoich ramionach, ponieważ Ty zawsze jesteś gotów mi pomóc. Niech znajdę momenty przerwy, aby reflektować, modlić się i odnawiać swoje siły. Niech te chwile będą jak balsam dla mojej duszy, przynosząc ulgę i klarowność. W każdej interakcji, którą podejmę, niech moja obecność będzie odbiciem Twojej miłości. Niech będę uprzejmy i pełen zrozumienia nawet w obliczu trudnych sytuacji. Niech będę umiał aktywnie słuchać i oferować wsparcie, stając się bezpiecznym portem dla tych, którzy szukają pocieszenia. Niech moje życie będzie świadectwem tego, że prawdziwa siła tkwi w wrażliwości i współczuciu. Panie, podczas gdy dzień się rozwija, niech nadal szukam Twojego prowadzenia w każdej decyzji. Niech nie dam się ponieść zewnętrznym presjom, ale pozostanę pewny, że Twoja wola zawsze jest najlepszą drogą. Niech będę prowadzony przez mądrość, która pochodzi z góry, podejmując decyzje, które będą wychwalały Twoje imię. W tej chwili modlitwy oddaję Ci wszystkie moje oczekiwania i pragnienia. Niech uczę się ufać, że niezależnie od wyniku masz doskonały plan dla mojego życia. Niech każdy sen, który składam w Twoich rękach, będzie kształtowany przez Twoją mądrość i miłość. Niech mam odwagę iść do przodu, nawet gdy droga wydaje się niepewna, wiedząc, że Ty jesteś ze mną na każdym kroku. Pamiętaj, że każdy dzień jest nową szansą na refleksję nad dobrocią i obecnością Bożą w naszym życiu. Stawiając czoła wyzwaniom, niech pamiętasz, że nadzieja zawsze odradza się na nowo, a wyciągając rękę do innych, również wzmacniasz siebie. Niech każdy gest miłości i współczucia będzie świadectwem tego, czym jest życie w świetle. Zapraszam Cię do kontynuowania tej podróży refleksji i wzrostu. Zapisz się na nasz kanał na YouTube i śledź nasze treści, które mają na celu inspirowanie i zachęcanie Cię do życia z celem i wiarą. Razem możemy stworzyć wspólnotę wsparcia i nadziei, w której każdy z nas jest światłem w życiu drugiego. Idźmy naprzód z entuzjazmem i determinacją, pamiętając, że zawsze szukamy drogi oświetlonej wiarą. Niech Twoje światło świeci jasno, prowadząc nie tylko Twoje życie, ale również życie wielu wokół Ciebie.